Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj na filmiku chciałabym opowiedzieć o kolejnym z produktów z serii Lavylites, a jest tym produktem nasz Lavyl Body. Jest to jeden z podstawowych produktów, które używamy, od których zaczynamy całą naszą przygodę z produktami. Dla jednych może się wydawać, że to jest zwykły balsam do ciała, aczkolwiek ja bym tutaj, że tak powiem, trochę ze swojego doświadczenia podzieliła się z Wami przygodami właśnie z tym produktem, ponieważ owszem, jest to balsam do ciała, który można używać po kąpieli, który bardzo dobrze działa właśnie na skórę, na to, żeby ją nawilżyć, jeżeli jest skóra sucha. Daje bardzo fajny efekt takiej skóry miękkiej, delikatnej, takiej naprawdę nawilżonej. Ale nie tylko, jest to produkt, który również bardzo fajnie działa na skórę w takich okolicach jak powiedzmy brzuch. I tutaj, że tak powiem, mogę to skierować w szczególności do kobiet, chociaż nie tylko, bo podejrzewam, że panowie też mogą spokojnie tego spróbować. Niewykluczone, że pomoże. Aczkolwiek ja na własnym doświadczeniu powiem, z racji tego, że jestem po 3 ciążach, jestem obecnie teraz w trakcie redukcji wagi, gdzie na dzień dzisiejszy już mam 15 kilo na minusie, więc jest to dość duży spadek wagi. No i niestety, jak to wiadomo, ćwiczenia ćwiczeniami, ale mimo że właśnie wykonuję ćwiczenia, no to gdzieś ta skóra na brzuchu no jest zmęczona, jest taka wiotka, więc tutaj, żeby sobie pomóc, używam właśnie Lavyl Body. I ku mojemu zdziwieniu, to, że skóra jest miękka, delikatna, to też zaczęła ona się uelastyczniać. Więc myślę, że to jest taka dobra wskazówka, jeśli chodzi o problemy na przykład właśnie ze skórą, z wiotką, taką wiszącą skórą. Ale to nie tylko taka jest zaleta tego produktu, ponieważ ja osobiście na przykład, zwłaszcza teraz w okresie zimowym, gdzie jest zimno, gdzie jest mroźno, jest wiatr, deszcz, czyli warunki pogodowe są niekorzystne dla naszej skóry. Bardzo lubię używać właśnie Lavyl Body w niedużych ilościach na twarz. Po prostu smaruję sobie nim twarz. I to nie robię poprzez właśnie wsmarowywanie, tylko poprzez wklepywanie, co powoduje, że ten balsam się świetnie wchłania w skórę Ale nie męczy naszej skóry. Skóra jest nawilżona, ochroniona i naprawdę po kilku takich użyciach, po kilku dniach używania właśnie tego produktu zauważyłam dużą zmianę na twarzy. Gdzie wcześniej miałam właśnie w okresie zimowym problemy ze skórą na twarzy, bo skóra mi się łuszczyła. Nie mogliśmy znaleźć przyczyny, dlaczego, co było tego powodem, że ta skóra tak się łuszczyła. To teraz tego problemu nie mam. Mam gładką, delikatną skórę na twarzy, bez żadnych łuszczących się tam fragmentów, bez jakichś zmian na skórze, na twarzy, więc myślę, że jest to naprawdę super produkt. Dodatkowo mogę powiedzieć, że ten produkt również bardzo dobrze sprawdza się w przypadkach skurczy. Jeżeli nas złapie skurcz, to pierwsze co właśnie łapiemy za Lavyl Body, smarujemy to miejsce przy użyciu Lavyl Body, który się wchłania do organizmu i rozkurcza nam to miejsce, ten mięsień, na którym się złapał skurcz, ale dodatkowo właśnie poprzez smarowanie produktów robimy masaż, który również nam pomaga przy tym skurczu. Więc myślę, że dzisiaj podałam Wam dość cenne informacje na temat tego produktu, że spróbujecie, przekonacie się sami i może podzielicie się z nami swoją własną opinią, swoim własnym doświadczeniem, bo historia moja czy kogoś innego to nie będzie to samo, co Twoja historia. Pozdrawiam serdecznie.